Witam wszystkich, mamy dwudziesty siódmy niedzielę kwietnia oczywiście. Robiłem podsumowanie ze sprzedaży bydła oraz tam poopowiadam, no tam jak zwykle ja poopowiadam coś może na odprowadzeniu gospodarstwa mojego, na odniesieniu dla wszystkich, co zaczynają. Sprzedaliśmy trzy sztuki bydła, to była sprzedaż dwudziestego piątego marca na W B C do firmy Wież-, Wierzejki. Ale na początek odnieśmy się do sztuk i co mogę powiedzieć o gospodarstwie. Sprzedane trzy sztuki, dwie były ze swojego gospodarstwa, to był jeden byczek, jałówka oraz jedna jałówka była dokupiona. Ona była dokupiona na mleko, wypiła woreczek mleczka, tam było Sano Rot, kupione i tak piła. Raczej ona była bezproblemowa, bez biegunek, z tego co pamiętam. W sumie nikt się nie przykładał, bo to była jedna sztuka, a to był sezon letni, nikt się nie przykładał tak do niej. I ładnie się odchowała, to nie mogę narzekać. A porównaniu do wszystkich sztuk, tak, od swoich krów były przy mamkach, do szóstego miesiąca piły mleko. Co ja jeszcze można do żywienia się odnieść? U mnie w dwudziestym trzecim roku było jeszcze swoje zboże i w zimę dwudziestym czwartym swoje zboże. No ale ono było zepsute, no trzeba się przyznać, że to było bardzo słabej jakości zboże. Co prawda było ratowane białkiem, dodatkami, ale nie kupowałem zboża, no chciałem szybciej wypaść, była to duża ilość, bo to był zapas zbóż z kilku lat. To był jęczmień i pszenżyto, więc szkoda trochę, że niestety musiałem rozrzutnik zboża wywieźć dosłownie na pole. Pewny rozrzutnik zboża. Reszta była słabej jakości, ale była spasana. Były środowane środki na mykotoksyny, drożdże, soda, sól, e, szuta, wiadomo, białkowo podganiane oraz D D G S. Mm, on był w sumie takim pewnym sposób dodatkiem smakowym, bo raczej to do jakiegoś białka to nie widziałem, że podganiało. E, tak jak teraz dajemy siutę słonecznikową, widzę bardziej poprawę. Możecie zobaczyć na te, jakie widzicie, takie tutaj, no ten zbudowana masa mięśniowa, tak? U tej sztuki, u tej też raczej jak na jałówkę chyba nie jest źle, na porównać można z tą sztuką. E, tak, wracając do tej sztuki, ona jest zacielona limuziakiem. E, mamy dzisiaj niedzielę, w piątek była zacielana, się bydłowała, limuziaczkiem zacielona. Znajomy przyjechał, zacielił. Także miejmy nadzieję, że jest ok. E, On ma swoje krowy, zaciela, także w tym co miał zaciela, ona została, nie zamawialiśmy niestety w tym roku nic żadnego. Trzeba było wcześniej mu powiedzieć, to by białą grzbietę załatwił oczywiście, bo, bo te co sprzedane to na przykład od niego są. A byczek to był niestety, ale od swoje, po swoim byku sam zacieli jałówkę i tak została krową. No ale wróćmy do sztuk sprzedanych. Tutaj też tamte cielaki jedzą. Jak widzicie, jedzą zielonkę, żyto. Rano, wieczór dostają trochę śruty, ale ogólnie są na życie. Może być tak, że spadną, wracając do tego żywienia właśnie. U mnie tamte sztuki były właśnie żywione słabym zbożem. Było też okres, że kupione były dwie tony pszenżyta. Ogólnie posłuchałem się wszystkich, co mi radzą, żeby nie kupować paszy pełnoporcjowej. No i ogólnie na przykład na samym pszenżycie mm, słabo to jadły. Było bardzo słabe pobieranie ogólnie wam powiem. Lepsze było pobieranie, jakbym na przykład dał sam jęczmień, to by było dobre pobieranie. No u mnie, jak wiecie, były lata siana jęczmienia, ale ogólnie, co mogę szczerze powiedzieć, zboże było siane, bo to było takie nastawienie, taki kiedajszy system bardziej angielski u mnie panował, że nie było żywione kiszonkami, ani zielonkami, tylko było jęczmień i słoma jęczmienia. Na tej zasadzie tak wyglądało żywienie za czasów, gdy jeszcze mama gospodarzyła. Owies bywał, że był siany, ale głównie to był jęczmień siany. Później ja też to przyjęłem ten, że chciałem system i na jęczmieniu. No ale ogólnie no, koszty produkcyjne to mnie przerosło, było zbyt drogie zboże. Teraz może to zboże miałoby sens u nas, bo już jest pole troszkę w lepszej kulturze niż było wcześniej. No po prostu jęczmień po jęczmieniu dobrze pole wyciąga. Gospodarstwo było słabe finansowo, staliśmy. To był okres bardzo ciężki, zanim nagrywałem. I było wyprzedane stado. Brakowało tej paszy. Może można zobaczyć, że zaczynałem od koszenia poboczy i stado było budowane od zera. A najstarsze filmiki, jak zobaczycie, to obora była pełna. Ogólnie gospodarstwo jest u mnie nierentowne, muszę to przyznać, i no jest, jest różnie, jest ciężko, także mówię, no i żywione jest zielonko, no i śruty tak nie dostają z reguły. Jak dostawały wcześniej te, co sprzedane, miały słabo śrutę. Trochę już dostawały, no kupczej, ale to było tak niewiele, no cięte koszta są. No i z jednej strony cięte koszta, no okej, więcej zostanie przy sprzedaży. No są słabe przyrosty. Rok wcześniej sprzedawaliśmy, to miała sztuka jedna trzysta siedemdziesiąt kilo. Co prawda ona chorowała, ale no były słabe przyrosty. Byczki H F, które też chorowały, miały sześćset sześćset siedemdziesiąt kilo w wieku dwudziestu dwóch miesięcy, które też były na mleku, były cały czas problemy z nimi. No a jałówki też od handlarza mieliśmy takie, to, to dwa wyszły upadkami, jedna nogę złamała, poszła normalnie na samochód, ale nam potrącili za tę nogę, no i wyszła słabo. Po dziesięć złotych poszła.
Druga miała tylko trzysta siedemdziesiąt kilo, chyba poszła po osiem złotych, nawet handlarz nie chciał jej brać. No i co mogę powiedzieć? No i to są właśnie koszta, które się nie zwracają. Była jedna sztuka właśnie, co może za wcześnie sprzedana, miała tam czterysta sześćdziesiąt. Krowy też w sumie dużej wagi nie miały, ale krowy w sumie najlepiej poszły. No i co? Sprzedaż była dlatego, że chcieliśmy kupić pole. A to było błędem. Lepiej byśmy zrobili, jakbyśmy kupili pole za kredyt. Kredyt byśmy spłacili i byśmy pole kupili, sztuki upaśli, kredyt spłacili i gotowe. Ogólnie ja powiem tak, dla osób, które zaczynają z gospodarstwem, kredyt nie do końca jest złym rozwiązaniem. Ja na przykład buduję swoje gospodarstwo na kredytach. Co prawda na małe sumy, bo jestem osobą nie, no nie, no bez, bez możliwości tak dużego kredytu wzięcia. Bo jak jest małe gospodarstwo, nierentowne, które dopiero zaczyna, to niestety nie mam stałej umowy pracy. Jestem młodym człowiekiem, także nie mam możliwości wzięcia pół miliona kredytu, bo nie będę <laughs> miał możliwości spłaty, tak wiadomo. Ale ta pięćdziesiąt tysięcy e, można tak sobie wziąć. O, dzwonię do banku, no bo trzeba mi dosłownie na tak jak zakup pola, no pół hektara, no to tam bez problemu mi dali kredyt, mimo że nie, nie miałem stałej umowy. Chodziłem w sprawie kredytu, ale go nie wziąłem, wolałem sprzedać bydło. No i to był błąd, tego mówię. Te jałoszki, siedem sztuk, i te, znaczy pięć sztuk jałoszek i dwa byczki, były właśnie kupione za kredyt. Kredyt wyniósł mnie sto czterdzieści niecałe złotych, więc myślę, że warto. Także nie, nie miałem tych prowizji od kredytu, tylko sam procent, więc wyszedł mi tanio. Jednego dnia zadzwoniliśmy do banku, drugiego dnia mieliśmy pieniądze, na wieczór już cielaki były. I to myślę, że najlepsze rozwiązanie. A spłacone było, jak pieniądze właśnie przyszły z sprzedaży bydła i to jest najlepsze rozwiązanie. Co mogę powiedzieć? No jeszcze no żywieniu bydła, bo to zacząłem, nie dokończyłem. Przed samą sprzedażą pięć miesięcy bydło było butowane na sprzedaż, ile da radę zjeść, żeby przyrosty były. No i teraz tak, te przyrosty nie były fajne na żywienie, bo żywienie było większe niż kilogram żywca, za który dostaliśmy. Tyle, że liczyłem po kosztach takich jak zboże swoje, liczyłem po kosztach niższych niż mnie wyprodukowanie kosztowało. Kupsze pasze, no to już wiadomo za tyle co kupiłem, a pasze objętościowe liczyłem za tyle co bym mógł sprzedać. Także myślę, jak kostka siana liczyłem po siedem złotych, to koszt wyprodukowania myślę, że z pięć złotych mnie wyniósł na takiej siany łące, a te cztery złote A może też z pięć złotych na swoim, tak? Beznawozowym, bardziej ekologicznym plonie. Ale też nie do końca tanio, bo mam rozrzucenie duży działek i półtora tysiąca litrów paliwa na siedem hektarów swojego plus kilka dzierżaw, czyli tam gdzieś tam roku miałem około jedenastu hektarów. Użytków zielonych, ziemniaki i owies, tam poplony tego typu. Spaliłem z półtora tysiąca, nawet nie wiem, czy nie około dwóch tysięcy samej ropy. Także liczmy, ile ropa kosztowała, sami wiecie. Także nie muszę powiedzieć. No i nie jest adekwatny przyrost, mam tutaj policzone do żywca. Także nie będę się wymądrzał na punkcie żywienia, ale co do młodych, którzy startują z prowadzeniem gospodarstwa, moja rada. Każdy powie, że było trzeba kupić inne sztuki, tak. Kupić odsadka Hereforda, Limuziaka, wiecie jakie są ceny. Takie sztuki kupiłem za tysiąc siedemset złotych jedno i drugie. Patrzcie, jakie ona ma umięśnienie. A odsadka Limuzę jeździłem za jedną sztukę sześć tysięcy chciał człowiek. Ja myślałem, że chciał trzy tysiące. Pojechałem, obejrzałem, pytam się, za ile do odbioru, a on mówi sześć tysięcy za jedną sztukę. A w ogłoszeniu pisało sześć tysięcy sprzedaż obu sztuk. I ja tak myślałem, to były młode jałóweczki. No i co niestety nie doszło do transakcji, tak? Ym, wiadomo, każdy chce zarobić tak samo na zbożu. I dlatego, no niestety, no zboże staram się kupić jak najtaniej, no wiadomo, a sprzedający chce sprzedać jak najdrożej, bo na tym zarobek ma. No i w pewien sposób no jest taki, że no wiadomo, większość też rolników chce sprzedać hurtowo zboże. No ja nie jestem w stanie, więc kupuję jak przykład paszę objętościowe, no to już gotowe, tak? No z reguły wychodzi drogo, ale też na zbożu dużo taniej mi nie wychodzi, no już liczyłem, tak? No pasze objętościowe, no są jakie są z gospodarstwa, no żywimy tymi najgorszymi latem, więc no i przyrosty są słabe. No w zimę było butowane lepszą paszą, na przykład teraz zostawały z kwietnia siano, które było, no myślę, że najlepsze, one bardziej białkowe, widać, że poprawiły się. I na przykład biegunek teraz nie mamy po życie, boję się tylko, czy nie schudną. Oczywiście śruty dostają, ale już mniejszą ilość. Ziemniaki dzisiaj dostały, ale już granulatu nie dostają. Ale nie wiem, czy widać, ona taka. Tutaj dosyć ta sztuka jest, no dosyć ładna się robi. Mają około roku te sztuki. Ta ma to, ta jest zacielona, tak jak mówiłem chyba. Nie wiem, czy mówiłem, czy nie mówiłem. Jak jest tak, to jest zacielona limuziakiem w piątek. Także miejmy nadzieję, że będzie cielna, zostanie w gospodarstwie.
No a tu mamy właśnie odsadki, y, które sprzedać na wiosnę raczej, a o te na jesień. Nie będziemy trzymać raczej długo, trzeba ciąć koszty ze sprzedaży, a już mówię dlaczego. Pasze mam drogie, muszę chodzić ręcznie, więc mi zależy, żeby dzienny koszt wyniósł na plus. Powyżej jak danej wagi spada przyrost dzienny. No i ja już tracę. Niestety, także już mamy dwunastą minutę nagrywania, to może wróćmy do podsumowania sprzedaży. Tutaj mam napisane. Byk urodził się dwudziestego piątego ósmego dwudziestego trzeciego, miał pięćset siedemdziesiąt osiem dni. Waga żywa była siedemset dwadzieścia pięć kilogramów. Waga mm, półbojowa czterysta jeden i cztery kilograma, klasa R minus, wybicie pięćdziesiąt pięć i trzy procent. Dzienny przyrost wyszedł jeden i dwa kilograma, liczone od cielaka odliczyłem trzydzieści kilogramów na każdej sztuce. Cenę jaką dostaliśmy netto dwadzieścia cztery sześćdziesiąt, brutto dwadzieścia sześć trzydzieści dwa. Na żywo wagę ważyłby po stronce sześćset siedemdziesiąt cztery kilogramy i cena na żywo dostaliśmy pięćset piętnaście złotych sześćdziesiąt osiem groszy. Byk ogólnie wyszedł fajnie i tak. To mogę powiedzieć, że byk wyszedł taniej. Zostało to same żywienie co jałówki, czyli opłacalność z byka jest, jest jakaś jest. Także myślę, że no ten końcówka została, tak? Ten no dwadzieścia sześć złotych, no to no zostało z niego trochę, tak? Gorzej z jałówkami, już jest gorzej, bo dostawały te same żywienie, a przyrost był zdecydowanie gorszy. Jałówka czerwona to tak właśnie kupywana. Urodzona dziewiętnastego czerwca dwudziestego trzeciego, miała, była starsza właśnie, najstarsza, sześćset czterdzieści pięć dni. I waga żywa sześćset dwadzieścia kilogramów, a waga półbojowa trzysta trzynaście, klasa O minus pięćdziesiąt cztery wybicie. Znaczy trochę słabe wybicie, no ale to była po mlecznej krowie z gospodarstwa mlecznego, tak? Zacielona jakimś tam limurzakiem chyba. Chyba to nawet nie było od gospodarstwa tego kupiona, co się urodziła, tylko od innego. Także też jakby od handlarza, tak? I cenę dostaliśmy dwadzieścia trzy czterdzieści netto, dwadzieścia pięć brutto. E, tak. Dzienny przyrost wyszedł tylko zero przecinek dziewięć kilograma, no i te sto gram e, dla mnie już jest trochę słabo. Ogólnie najlepiej, żeby każda sztuka miała przyrost około kilograma, wtedy mogę mówić o takiej fajnej opłacalności. Tu już niestety tego nie było. Zaskoczeniem, że jałówka po krowie, która była tam szarole z, z simentalem zmieszana, Wyszło jeszcze gorzej, zacielona angusem wyszła jeszcze gorsza. I tu nauczka jest na przyszłość, że im młodsza sztuka, to jest lepszy przyrost i lepszy zysk. Jałówka siwa, to była właśnie po angusie, ona, pomyliłem się, to właśnie ta jest najstarsza. Urodzona dwudziestego pierwszego maja dwudziestego trzeciego w dzień targów w Łęży. Za nią dostaliśmy dwadzieścia cztery dziesięć, dwadzieścia pięć siedemdziesiąt dziewięć. Troszkę więcej dostaliśmy za tuszę. Ale co mogę powiedzieć, no była starsza i przyrost dzienny wyniósł tylko zero przecinek osiemdziesiąt dwa kilograma. A waga mięsa była mniejsza od tamtej sztuki, tylko liczyła dwieście dziewięćdziesiąt siedem przecinek sześć kilograma. Klasa za to O plus i pięćdziesiąt wybicie i sześć procent. E, waga żywa pięćset osiemdziesiąt siedem kilogramów. Po stronce około tam pięćdziesiąt kilogramów, pięćset czterdzieści sześć kilogramów, siedem procent strączki. Tyle mi e, ubojnia e, wyliczyła na byku, że wychodzi coś około siedem procent. No to tak liczmy, że pięćset czterdzieści sześć kilogramów i bym dostał tylko za czternaście i sześć za jałówkę, a tutaj trzynaście pięćdziesiąt dziewięć, tak, pięćdziesiąt dziewięć i miałaby czerwona pięćset siedemdziesiąt siedem kilogramów. I czy to opłacalność na jałówkach wyszła? No trochę słabo, bo patrząc na to, że jałówki jadły to samo paszę co byk, a miały poniżej kilograma przyrostu. Także nauczka, im młodsza sztuka, tym lepsza sprzedaż. Jałówki widzę, że nie ma co wstrzymać powyżej dwudziestego miesiąca, bo później się tylko bydłują, stają się, że tak powiem, no już krowami i nie przyrastają. To tak samo jest, że byczek jeszcze trochę dłużej ciągnie tą wagę. I tu byczka można było podtrzymać na przykład teraz. No baliśmy się tego właśnie, no jakby to powiedzieć, tej choroby, pryszczycy, tak? I sprzedaliśmy, że no, na razie jest cisza, cielaki kupiliśmy na to następne. Także niewiele zostało. Po sprzedaży kupiliśmy na to cielaki. No i nie ma tej opłacalności, dlatego z bydła. Cielaki są drogie. No można było kupić na mleko, tylko kto to by odpoił raz, a drugie, no na mleko darmo też nikt nie daje. Widziałem, że nawet po dwa tysiące na mleko za jałoszki w kolorze. Także no jest drogo, tak? To powyżej trzech tysięcy wyszły. Także no sami widzicie, jak jest, jak jest. Ja tam nie będę zmyślał. No ogólnie co mogę powiedzieć na swoim profilu gospodarstwa. Nasze gospodarstwo jest na obecną chwilę nastawione tylko na sprzedaż bydła.
E, około pięciu sztuk bydła sprzedajemy rocznie. W tym roku będzie sprzedaż na jesieni jeszcze. Także miejmy nadzieję, że sprzedamy trochę więcej niż pięć sztuk, ale raczej patrząc na koszty, tak, na naprawę maszyn, na utrzymanie gospodarstwa, na paszę, nie wyjdziemy raczej na plus, bo koszta przewyższają sprzedaż. Dużo osób mi powie, no, że za drogo żywię, tak. Użytki mam posiane trawami, bo są tanie, pola regenerują, tak. Słomę będę musiał w tym roku kupić, no to będzie też duży koszt. No z drugiej strony to to pola dojdą do lepszej kultury, tak jak żyto było w tym roku bardzo ładne, na tej działeczce dużo obornika zostało. No jest fajnie, tak. Działka, którą zakupiliśmy, ona będzie się spłacała ze trzydzieści lat, tak? I trzeba co roku do tego liczyć, liczyć, liczyć te koszta, żeby się spłaciła, tak? I przy okazji trzeba też liczyć koszta na wyprowadzenie tej działki. No i niestety tak wygląda, że gospodarstwo niestety, ale nie jest tak opłacalne jak u innych. No co mogę powiedzieć, jak przyjdzie choroba języka, na przykład wybiją nam sztuki, to gospodarstwo już jest kompletna plajta. Nie, nie widzę siebie w innej branży niż hodowla bydła. Mając te kilka hektarów, na zbożu już próbowałem, niestety, ale na zbożu nie wychodziłem na plus. Przy hodowli bydła też nie wychodzę, no ale coś tam zostaje, że tak powiem, jakoś to się kręci, tak? No ale to nie jest opłacalne, tak? Z takiego punktu, żeby to wyżyć, czyli z siedmiu hektarów mm, pola słabej klasy, może nie najgorszej, bo to nie jest tak najgorsza klasa, bo podatek mam dosyć wysoki do zapłacenia za pole, bo mam klasę czy od trzeciej B do piątej z przewagą czwartej klasy A, bym powiedział. Ale no rośnie jak rośnie, tak? Torfy mamy w klasie piątej, to one w sumie rosną dobrze, ale już na polach żwirowych no to już jest gorzej, tak? Co mogę powiedzieć, no, jak, no malinę mamy, ale no plantacja no nie, do, nie zadbana w tym roku, no to już chwastem porasta. Widzę sąsiedzi, malinę jakby polikwidowali, także no nie wiem, czy dobry kierunek. No ale na przykład tak dużo osób mi mówi, żeby iść krowy dojne, no ja siebie nie wyobrażam iść krowa dojnych. E, trzeba wziąć pod uwagę tak, ja mm, jestem osobą, która ma dwadzieścia pięć lat, trochę problemy ze zdrowiem. E, jakby to powiedzieć, no siadło mi zdrowie, no nie mówię tego, żeby się użalać, ale bardziej na takich młodych, co może to obejrzą. Mm, niech pomyślą na tym, że zdrowiem trzeba dbać. Ja pracowałem, no w sumie tak można powiedzieć, no od zawodówki, tak? No tak w pierwszej klasie i drugiej to tak pracowałem, no tak, oj no. No jak to praktykant, tak? W trzeciej to już jechałem do, no, za dwóch pracowników, za to, za to, za to, za to, za psie pieniądze. No i wtedy były pierwsze problemy ze zdrowiem, no niestety padłem, no schudłem, no dużo miałem wagę niższą niż teraz.
A później zaczęło się tak, że no było ciężko jednak do tej pracy chodzić, no i trzeba było zacząć używa-, używek różnego typu stosować. No ja na tych używkach jechałem, do, doszedłem do takiego punktu, to niektórzy wiedzą tu miejscowi, jak, no, że zamiast wody piłem energetyka i, no, i kawę, tak. Ostatni roku w tamtym, no to już energetyku trochę rezygnowałem, piłem kawę, ale tak to wiedzą, że niektórzy, że ja piłem zamiast wody energetyki, tak. E, odżywiać też się zdrowo nie odżywiałem, na szybko jechałem, albo wcale nie jadłem po całe dnie. Raz dziennie u mnie ogólnie posiłki były, no i układ pokarmowy siadł. Dużo przeciwbólowych, no jeszcze te operacje teraz, no i zajechałem się. No mam takie problemy teraz z układem pokarmowym, że niestety no już, no już raczej to już tak ja funkcjonować raczej nie będę normalnie. Już raczej szans nie ma, już widzę, że do zera zajechałem się, no nie mam wydajności. Ogólnie po operacji z ręką dobrze mnie złożyli, nie narzekam, jest fajnie. Mm. Mogę funkcjonować, ale ogólnie mam następne problemy, także no, zdrowie trzeba dbać. Yy, Dużo osób mi mówi, czy można utrzymać się z gospodarstwa kilkuhektarowego. Ogólnie powiem tak. Jak wchodziła Unia z tego gospodarstwa, dało się wyżyć, ale to trzeba wrócić do jednej rzeczy. Wtedy, gdy był dwa tysiące piąty rok i pierwsza sztuka już była krowy na mamkę, bo u mnie mleko od mleczarni, to ja nie pamiętam bardzo za mnie, jak było oddawane. Trochę świń było, na tamtych właśnie, tak jak ten płotek jest, tam były świnie i była jedna maciora, e, raczej była jedna maciora, jeszcze świnie potrafiły tu gdzie ta czarna sztuka stać, a tu bywało tak, że trzy krowy stały. No nawet za mnie tak było, ale tu za mnie nie były krowy mleczne, tylko mamki. No u mnie nie mógł kiedyś już to krów doić, więc teraz tym bardziej uważam, że nie będzie miał kto doić. Ale biorąc praktycznie, patrząc, teraz gospodarstwo, które ma pięćdziesiąt sztuk krów, to nie jest gospodarstwem konkurencyjnym. To gdzie mowa? Gospodarstwo, które ma siedem hektarów i zero możliwości rozbudowy budynków, bo ma wąskie gospodarstwo, iść w krowy dojne, żadne szanse. Myślę, że nawet żeby chcieć zrobić tak, jakieś tam dojarkę kupić i do, doprowadzić do takiego stanu, żeby to mleczarnia chciała odbierać, to wiem, że kiedyś coś było u mnie mówione, że dwadzieścia sztuk, żeby mleczarnia moja odbierała tutaj, najbliższa, tak mi się kiedyś obiło. Byli sąsiedzi, którzy tutaj na wsi jeszcze oddawali, bo za mnie pamiętam, no to próbowali, jeździli tam do, do kilka wiosek dalej do rozlewni, do jakiegoś tam gospodarza wozili i wszyscy zrezygnowali. No i patrząc na to, że ja już za mleko się kiedyś brałem, I odpuściłem temat handlu po ludziach nawet, także już odpuszczam. No ogólnie krowę, mamkę, zacieliliśmy to. Ale ogólnie ja licząc krowę, tak żeby krowa dała cielaka i w tym systemie co my mamy, też to jest nieopłacalne. Patrzcie, ile ta krowa zje przez rok czasu. A da tylko nam cielaka. Także chyba wraz taniej kupić jest cielaczka. No i nie trzeba co rok koło tej krowy chodzić. Także to są moje spostrzeżenia. No także tyle w filmie. Trzymajcie się, cześć. Możecie oczywiście mi napisać, jak to u was wygląda przy sprzedaży bydła. Dzienne przyrosty, żywienie, o, o, koszty można, no nie wiem, no jak to wy widzicie. Z drugiej strony powiem tak, jakby było tak naprawdę gospodarstwa byłyby bardzo opłacalne, to raczej by w pewnym sensie ludzie nie rezygnowali z opasów, tak? Jest tak, jedni rezygnują, drudzy wchodzą, tak? Jedni idą w ilość, a drudzy rezygnują. Tak samo z dojnych rezygnują, idą w opasy, rezygnują całkiem z hodowli. No to hodowla wiadomo, to jest uwiązanie, trzeba się z tym liczyć. Czy nawet żeby dawać raz dziennie, czy dwa razy, czy mieć na pastuchu, to krowy potrafią uciec, zachorować, pobić się, że tak powiem, no i jakieś tam są różne problemy. I zdrowotne krów, i tam różne, no nie, nie ma tak, że jest idealnie w hodowli bydła. Uprawa jest, wiadomo, że łatwiejsza, no, no na przykład warzywa ogólnie ja siebie nie wyobrażam przy warzywach na małym areale piaszczystym. Teraz wyobraźcie sobie wykopanie kilku studni, no bo pola są, no jakby na to nie patrząc, no, no różne, w kilku sołectwach, tak, w dwóch powiatach, tak, no, nie, także nie mam pola, w sumie tak blisko siebie mam teraz dwa tutaj kilometr stąd, obok siebie praktycznie, ale też jest pomiędzy nami, tak, jeszcze jedna osoba, więc no i trzeba by dwie studnie kopać na, na hektar pola, tak. To też co koszta, malina więc będzie nienawadniana. Także na tym zakończymy filmik. Trzymajcie się, cześć. Wiem, że będzie duża krytyka, no ale cóż, chciałem nagrać film, to nagrałem i tyle w temacie.